Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Woj 2000 i po długiej nieobecności wracam z powrotem na YouTube'a. Zanim zaczniemy, to bardzo was serdecznie zapraszam na mój serwer Discord. Link do tego serwera macie przypięty w komentarzu poniżej lub w informacjach mego kanału. Pytania od Usa 4512. Twój ulubiony wykonawca piosenek? XS Project, DJ Blackman i Hard Bass Cool. Lubisz Serbię? Tak. Czy będziesz nagrywał filmy z jakichś gier pomijając HOI 4? Nie wiem. Twoja ulubiona gra oprócz HOI 4 i Civilizations? Moje ulubione są to World Selection, Minecraft, TF2, Crusader Kings 2. Jakiej karty graficznej używasz? Nvidia GeForce GTX 1066 GB. Twój ulubiony samochód? Marka i model. Jedynie mi się podoba tylko marka Skody. Pytania od Farcika. Czy będziesz robił Leopolda nawet w 2022 roku? Trudno to przewidzieć, czy będę dalej to robił. Pominąłeś kiedyś trening nóg? Raczej nie. Co sądzisz o Microsoft? To jest najbardziej bogate przedsiębiorstwo na świecie. Wolisz Blok Ekipę czy Władcy Much? Wolę Blok Ekipę. Pytania od Trophy Hunter PS4. Pokażesz swoją twarz i przez ile jeszcze będzie Leopold? Po pierwsze, pokażę, jak będę miał 10 tysięcy subów, a po drugie, nie wiadomo. Kolejne pytania od Ghost. Myślisz, że zdasz maturę? Nie wiadomo. Teraz żołnierz. Lubisz Jana Pawła II? Uwielbiam. Kolejne to mody.pl. Kiedy powrót Leopolda? Jeszcze nie wiem kiedy. Kolejne pytanie od Nikodema Raka. Lubisz placki? Tak. Czy kiedyś zrobiłeś coś nielegalnego? Nie. Jaka jest twoja ulubiona gra komputerowa? Chop Rider. Mieszkasz na wsi, działce czy w mieście? Na wsi. Pytanie od Adama Kibola. Jaki masz telefon komórkowy? Samsung Galaxy A7. Lubisz serię filmu Piraci z Karaibów? Tak. Jakiej marki masz komputer? Co sądzisz o użytkowniku Krzychu Slotkovia Games? Nie mam zdania. Kolejne pytanie od generała Italii. Jak nazywają się twoje koty? Nie wymyśliliśmy jeszcze ich imion.
Pytania od Davidowskiego. Czy pamiętasz wielki mix YouTube od Soldiera.pl? Nie. Jak się czujesz po maturze? Jakoś dobrze. BMW czy Audi? Audi. Ulubiony opening z anime? JoJo's Bizarre Adventure 1 i 3. Ulubiony youtuber z dzieciństwa? Rick Murray. I ostatnie pytanie od Undermaxera. Co sądzisz o Robercie Winnickim? Jest faszystą. Popierasz Izrael? Tak. Oglądasz serial Śmierć na 1000 sposobów? Nie. Czy według ciebie Polska może stać się potęgą? Tak. Lubisz Age of Civilization 2? Nie mam zdania. Popierasz USA czy Rosję? USA. Popierasz NATO? Nie mam zdania. Wolisz owoce czy warzywa? Owoce. Twoje najmniej ulubione województwo w Polsce? Lubuskie. Twój ulubiony kraj Ameryki Południowej, Afryki oraz Azji? Japonia, Zimbabwe i Brazylia. Lubisz Wietnam? Nie.